Jak uszyć elegancką etolę? Instrukcja krok po kroku dla osób nieszyjących i początkujących. Wytnij z wybranej tkaniny dwa prostokąty o wymiarach 211 na 43 cm. Wycięte kawałki tkaniny dokładnie złóż tak, żeby prawe strony materiału były w środku, a rogi idealnie się ze sobą stykały. Zepnij tkaninę szpilkami, narysuj linię szycia i szyj po niej. Tak wygląda tkanina po zszyciu. Teraz obetnij nadmiar tkaniny oraz rogi. Przez niezszyty otwór przewlecz całość tak, żeby prawe strony tkaniny znalazły się na zewnątrz. Włóż rękę do otworu i wypchaj rogi. Ułóż znowu materiał na stole i skup się na zszyciu otworu. Zszyj bardzo starannie otwór, igłę prowadź jak najbliżej brzegów. Wyprasuj całość i gotowe. Mam nadzieję, że ta instrukcja okazała się pomocna. Dziękuję za oglądanie.